Dzisiaj razem z moimi przyjaciółmi zostaliśmy mobami w Minecraft, ale jesteśmy tylko na jednym bloku. Z tego właśnie bloku mogą wypadać nam normalne itemy takie jak drewno, ale również te niesamowite jak skrzynka z diamentami. Naszym celem jest zbudowanie jakiejś solidnej bazy, ale w tym może nam przeszkodzić na przykład zmiana pogody, czy groźne mutanty, których może pojawić się naprawdę dużo. Jakby tego było mało, to mamy specjalne umiejętności takie jak strzelanie z łuku, wybuchanie T N T oraz przenoszenie bloków łapą Endermana i możliwość rzucania nimi. O mój Boże, gdzie ja jestem? Czemu przy mnie jest jakiś szkielet i creeper? Halo, Dyzio, gdzie ty jesteś?
Za tobą, ja jestem tym szkieletem, Nunu, widzisz mnie?
A, ty jesteś szkieletem, a to czemu przy nas stoi jakiś creeper?
Chłopaki, ja nie wiem, co tutaj robię, jestem na jakimś wielkim bloku i obok mnie też stoi Enderman i szkielet.
A, to ty jesteś tym creeperem?
Nunu, ja się, Nunu, ja się boję, że on wybuchnie.
No, no chyba tak.
O Boże, nie, błagam, nie wybuchaj!
Nie, nie wybuchnę, nie wybuchnę.
Dobra, a czemu jesteśmy tylko na jednym bloku i jesteśmy w ogóle mobami? Co to jest za świat?
To jest chyba jakiś jeden blok, ale ja boję się go zniszczyć, a co jak spadniemy?
O nie, właśnie, nie wiem czy to niszczyć nawet. Eee, co wy o tym myślicie?
Ja, ja bym to zniszczył.
Eee, o Boże, ty tam byś wszystko niszczył, bo jesteś creeperem.
<laughs> Dobra, chłopaki, wiecie co?
Przecież.
Ja niszczę ten blok i...
O nie!
A, spadł, creep.
<laughs> Spadł!
Nie, no to jest scam. Chłopaki, nie opłaca się tego niszczyć, bo ja na przykład spadłem. Nie, nie wiem, co się stało, ale nie niszczcie tego bloku, nie opłaca się.
Nie no, chyba musimy to zniszczyć, bo no jak my mamy niby przetrwać?
Nie no, ten dirt jest taki fajny, on może tu już zostać.
Nie, ja go niszczę, dobra, hop, a, no nie!
<laughs> Też spadłeś. Zobacz, no, no, postawiliśmy tutaj jeszcze jeden blok i teraz mamy dwa klocki, na których możemy stać.
O kurczę, dobra, nareszcie, dobra, to jednak stańmy na tym dircie teraz, okej, dawaj, rozwalaj tego e, liścia. O, dobra, e, chyba nic nie wypadło, ale możemy teraz zebrać drewienko. Jest, mam to drewienko, dobra, poczekajcie, e, muszę zrobić teraz deski. O mój Boże, patrzcie, powiększa się ta nasza platforma, dobra.
Wow, jest kolejne.
Dobra, czekajcie, okej, wypadają tu jakieś e, rzeczy, tylko, no nie, ej, czemu większość tych rzeczy, poczekajcie, musimy to obtoczyć, bo, e, kurczę, czekajcie, chcę to drewienko, dobra, dawa, o, dobra, ty masz, e, weź to, no nie, nie tak, nie tak. Dobra, okej, dzięki za to drewno. E, teraz możemy sobie rozbudować jeszcze bardziej tą platformę, żeby właśnie te itemy nie wypadały.
No no patrz, zrobiłem już crafting table i na tym jednym klocku zobacz, jak to się rozbudowało. Patrz, jak teraz mamy ogromną wyspę.
Ej, właśnie, a w ogóle naszym celem jest zbudowanie domku, e, więc musimy pozbierać tutaj rzeczy i na pewno jakieś narzędzia się przydadzą. Żeby to szybciej niszczyć, no to oczywiście em, weźmiemy sobie, zrobimy za chwilę jakąś siekierę. Dawajcie, kopiemy to wszyscy w trójkę, w ogóle zobaczcie, jak to szybko idzie. Okej, dobra widzowie, więc teraz słuchajcie, zrobię sobie e, siekierę. Na razie drewnianą i może jeszcze łopatę nawet. Ej, chcecie może siekierę?
Ja chcę siekierę, Nunu, zrób mi.
Dobra, okej, już ci robię tą siekierę. E, czekaj, będzie na razie z drewna, masz, dobra.
No ja ci dam dużo drewna, trzymaj.
O, a ile miałeś? O mój Boże, osiem drewna, dobra, to już naprawdę dobrze.
Osiem.
E, no to Piku tobie też zrobię.
Dobrze, dziękuję.
Okej, dobra, masz.
Dzięki, Nunu.
E, dobra, poczekajcie, mam tutaj też łopatę, to na razie, e, może będę na razie niszczył łopatą. E, poczekajcie, może jednak łopaty, bo tutaj widzę, że jest znacznie więcej dirta niż jakiegoś drewna.
No no, a może poczekajmy, jak będzie trawa, żeby to się rozrosło, będziemy mieć tak fajnie zielono tutaj.
E, chyba nie ma na co czekać, Piku, dobra.
Nie, no poczekajmy, będzie najlepszy kolor na naszej wyspie.
Nie, nie, Piku, wydaje mi się, że gdyby ta trawa była czerwona, no to może wtedy...
Nie, zgadzam się z tobą.
<laughs> Jak to nie?
Ale teraz mamy już dużą platformę, widzisz to, Nunu? Zobacz.
O mój Boże, Dyzio, ale będziemy mieli dużą bazę.
Tak, ona już jest naprawdę wielka. Słyszysz tego zombiaka?
Chłopaki, chłopaki!
Co jest?
O mój Boże, co tutaj się stało? Czemu tu się zrespił jakiś zombiak? What the heck? O mój Boże.
Jak tu dużo zombiaków, jeszcze te małe, ratunku!
Ej, właśnie widzę, że one cię biją, no poczekajcie, chyba muszę ci pomóc. O mój Boże, dobra, poradziliśmy sobie z nimi. Dobra, to w takim razie, Dyzio, wracamy do budowania.
Tak, mamy już taką dużą platformę.
No właśnie, a ty tam, Piku, em, sobie kop. No.
Ja chłopaki dalej kopię.
Ty, Nunu, zobacz, dwa creepery, Piku, uważaj! Co?
Chłopaki, mam brata, ale, ale on mnie nie bije.
O mój Boże!
Mnie też nie.
A który jest y, prawdziwy? Ej, co jest? Ej, który jest pi...
O nie!
A! No nie! O Boże, co ty zrobiłeś?
On był fałszywy.
A, dobra, czyli...
To nie byłem ja, to jestem ja, to jestem ja, chłopaki.
Dobra, czyli to jest Piku, okej. Nie, no dobra, panowie, co tu się dzieje? Jakieś moby się respią, potem creepery wybuchają. Dawajcie, musimy to szybciej kopać, żeby właśnie osiągnąć nasz domek.
Kocham budować domki, ale nie mogę się doczekać, aż dokopiemy się do diamentów.
Ej, tak właśnie, ja też bym chciał, a najlepiej też do redstone'a.
Nie, najlepiej do emeraldów, chłopaki, najlepsze są emeraldy.
Nie, nie masz racji. Dobra, widzowie, powiększamy teraz tą właśnie platformę, żeby zaraz zbudować domek, bo taki jest cel właśnie.
Ej, chłopaki, tu zrespił się osadnik w złocie.
O mój Boże!
Wow!
Ile jest tu złota? A co oferujesz tutaj, wieśniak? Co jest? On nie działa?
Chyba się zepsuł, ale trafiłem jeszcze drzewko i może nam urośnie. Posadzę je tutaj.
Ej, dobra, właśnie, dobry pomysł.
O kurde, co to za skrzynka tu się pojawiła? Zobaczę pierwszy, bo was nie ma. Ole dużo bruku i sztabki żelaza.
O mój Boże, ile tego jest! Bez kitu sześćdziesiąt cztery bruku. Dobra, panowie, poczekajcie, teraz wam zrobię e, kilofy, albo nie, co chcecie, siekierę czy kilofy?
Kilofy.
Kilofy!
E, dobra, no to poczekajcie, już wam robię. Okej, jeden. I tutaj kilof, dobra, poczekajcie, no to kilof dla Dyzia i kilof dla Piku.
Dzięki, Nunu.
O, proszę, proszę, nie ma za co.
Dzięki!
Poczekajcie, teraz zrobimy sobie e, miecze, żeby właśnie żadne potwory nas tutaj nie zaskoczyły. I ja sam sobie muszę zrobić kilof. Dobra, poczekajcie, dobra. I teraz jeszcze może łopata. Chcecie łopaty?
Tak.
Bardzo chcemy łopaty!
Okej, dobra, raz i dwa.
Ej, Nunu, a może wypuścimy tego villagera stąd?
Eee, no nie wiem, a właśnie on coś w ogóle robi. A poczekajcie, bo ja zapomniałem, że mogę zrobić sobie teraz y, żelazny kilof. Dobra, poczekajcie, wezmę ten żelazny, dobra, i wykopiemy to złoto. Okej, poczekajcie, wypuszczę tego ziomeczka, okej.
Go o, spadł sam.
Okay. Spadł sam, ty chyba go, Dyzio, wyrzuciłeś.
I tak był nam niepotrzebny.
Dyzio, wyrzuciłeś villagera z wyspy!
Niepotrzebny nam był.
<laughs> Haha, tak, to jasne. Dobra, to teraz przepalimy sobie to złoto, żeby em, właśnie sobie, w sumie nie wiem, co nam, co dostaniemy ze złota?
Złote jabłka, złote jabłka, Nunu!
Ta, a skąd weźmiemy jabłka?
Z tego drzewka, które tutaj rośnie.
A, No właśnie, posadziliście drzewo, to dobrze, dobra, to...
Weźmiemy... Weźmiemy Bonmira z Dyzia, bo jest szkieletem i wypadną kości.
Au, co mnie bije? O mój Boże, to jest
No, bo zginiesz.
No, no bo zginiesz, uważaj!
deszcz! O nie, dobra, niech ten deszcz się...
A, jak, jakiś taki chyba...
O, dobra, skończył się deszcz! Jezu, jaki fart, Boże, już myślałem, że, że jest po mnie, a w ogóle, e, widzowie, zobaczcie, co ja tutaj mam. Czekajcie, odejdziemy tutaj sobie. Dobra, widzowie, poczekajcie, e, oni mnie nie mogą słyszeć, tutaj was, do was tylko mówię, czekajcie. Halo, Dyzio, Piku, słyszycie mnie? Nie, dobra, mnie nie słyszą, dobra, poczekajcie, weźmiemy tą łapę, zobaczcie, mam tutaj taką łapę i, i weźmiemy tutaj taki blok, dobra, poczekajcie, nie mogę trzymać e, shifta, okej.
Oj.
Dobra, zobaczcie, rzucę ty, to, tym w nim, dobra, czekaj, cyk!
Au, dostałem, Piku, ty też?
Ła, co, co się stało, Dyzio?
Co się dzieje?
Ej, co jest, panowie? Czemu ktoś rzuca blokami?
No, no...
Ja nie wiem, kto rzuca blokami.
Au, czemu mnie bijesz?
Bo wyglądasz podejrzanie tym Endermanem.
Ale ja nie rzucam blokami, ja jestem Endermanem, który tylko przenosi bloki.
No to pokaż, że przenosisz bloki.
Eee, no dobra, jestem grzeczny, zobaczcie, patrzcie, weźmiemy sobie tutaj i przeniosę go.
No właśnie, no popatrz, popatrz co on zrobił, on podniósł ten blok i tak lewitował. On tym rzucił, widziałem to.
Tak, to na pewno on, tak, to na pewno on w nas rzucił.
Ha, nie no, co wy gadacie, dobra. Okej, widzę, poczekajcie, weźmiemy sobie jeszcze jeden bloczek i w nich rzucimy, zobaczcie to, o nie!
No, no, chciałem rzucić blokiem, nunu.
Nie, widzisz, on chce... Piku, musimy się zabudować, bo on chce w nas rzucać.
No właśnie, no właśnie, uważaj, uważaj.
Chodź, schowamy się. Mam jedno życie, on zaraz mnie zabije.
Nie, przepraszam, przepraszam, Dyziu, chodź, chodź, rzucę ci mięska, już nie będę, przepraszam.
No, masz szczęście, Nunu.
<laughs> Chciałem się trochę tutaj pobawić, ale ty śmieszny jest to mięsko. Dobra, w takim razie panowie, poczekajcie, już nie będę was rzucał. Em, to to sobie zbierzemy to drewienko i chodźmy dalej kopać po jakieś em, nowe rzeczy.
Ej, Nunu, zobacz, jakie to drzewo już jest wielkie, urosło nam.
O, bez kitu, urosło nam drzewko, okej, chodź, zetniemy je.
Biedne drzewko, takie młode jeszcze było.
Haha, nie no, co ty mówisz, to jest przecież nam bardzo potrzebne. Em, dobra, wroc.
Ej, Nunu.
Co to jest, Dyzio? Zobacz, co to jest!
Czy to jest jak super, ja muszę się do niego dostać!
Uważaj, ale dobra, tak.
Diamentowy miecz! Ej, oddaj te bloki!
Tak. Haha, dobra, dobra, już się oddaję, ale poczekaj, bo tutaj jest kolejny diamencik e, na, zawieszony na obrazie. <gasps> Złapałem go w ostatnim momencie, uważaj, Dyzio, następnym razem. Patrz, teraz postawimy go sobie. E, masz ty tutaj je, jeszcze jeden bloczek? O, dobra, rzuć mi go. Dobra, dzięki, dzięki. Okej, teraz postawimy sobie cztery i wykopiemy. Dobra, zobacz, ile diamentów będziemy mieli.
Chłopaki, proszę, podzielcie się ze mną też.
A i co masz właśnie, Dyzio? Masz diamentowy miecz diamentowy, o Boże.
Tak, mam diamentowy miecz, zobacz, jak on mocno bije!
Ała, Dyzio, nie rób mi tak.
Au! No nie, znowu pada deszcz! O, dobra, już przestał, ale te deszcze są naprawdę chwilowe. Dobra, poczekajcie, z tych liści może nam em, wypaść właśnie jabłuszko, więc dobrze by było.
Chłopaki, zobaczcie, jaka ta wyspa już jest ogromna.
Ej, właśnie, wreszcie możemy przystąpić do budowy naszego domku. Em, tylko poczekajcie, bo naprawdę tutaj fajne itemy wypadają. E, ja już mam tutaj kill-off, ale bym zrobił sobie taką może... E, czekajcie, może nie, może lepszą łopatę, bo tutaj strasznie jest dużo. Zobaczcie, jak teraz będę szybko kopał tego dirta.
Nunu, też mi zrób!
Mi
Ale że co? Łopaty?
Tak.
Tak!
A, dobra, okej, poczekajcie, już wam robię. Okej, raz, dwa. Dobra, zobaczcie, co mam. Diamentowe łopaty, masz jedną e, i ty też masz, Piku, proszę.
O tak, diamentowa łopata, nie ma lepszej łopaty.
Dziękuję!
No, to akurat prawda.
Nie, szmaragdowa jest lepsza!
<laughs> Nie ma takiej nawet w grze.
Jest, tylko wy jeszcze jej nie znaleźliście, to jest tajemnicze!
Ej, Dyzio, on chyba zwariował.
Tak, tak, na pewno. Tak, on zwariował. Co on w ogóle mówi, Nunu?
No właśnie.
Nie, no chłopaki, naprawdę jest, ja używałem jej, jest najlepsza!
To tak jak ja bym teraz powiedział, że niby jest jakaś z redstone'u.
Tak, z redstone'a.
No bo jest, ale, ale jest słaba bardzo, bo jest taka krucha, bo jest, to jednak jest redstone.
Tak, ehe, na pewno.
Ej, co to tutaj tak syczy? A, jaka wielka klatka pająków!
O mój Boże, co to jest?
Jakie ogromnych pająków!
Panowie, ile tu jest pająków?
No, no co ty zrespiłeś tym kopaniem?
Eee, no chyba przypadkowo się właśnie pojawiło. Dobra, poczekajcie, rozkopujemy ich.
Jakie to jest ogromne, ale to trzeba zniszczyć, zabić teraz!
Nie, klatki! Co ty robisz?
Nie, to to wyjdzie! Nunu!
<laughs> Trzeba ich w końcu kiedyś wypuścić,
Nunu, co ty robisz?
No, no bo to wyjdzie, trzeba, trzeba to zabić!
dobra.
No, no!
O mój Boże, oni się rzucają na nas! Dobra, czekajcie, musimy...
No, no, ty to zrespiłeś!
Ej, a mogę go wziąć łapą?
Ostatni!
E, nie mogę, dobra, poczekajcie, wezmę ten blok. O nie, w ciebie rzuciłem!
Ej, zombiaki się zrespiły tutaj!
O Boże!
Nasi koledzy się zrespili! A teraz ciekawe, który szkielet jest prawdziwy! Je, je.
Ej, właśnie nie wiem. Ej, kurczę, może...
Ej, on ma łuk!
Nie, ten...
Dobra, biję tego!
Łuk! A, to ja!
O Boże, zabiłeś Dyzia!
Jezus, ile tu jest creeperów, a ten jest jakiś podstępny, on tu normalnie buduje, zrzucam go!
Jestem ja, to jestem ja!
Nie, rzuciłeś Pika!
No nie wiem, myślałem, że to zły creeper!
No jakim cudem niby creeper wybudował?
O mój Boże, on wybucha!
O nie! No, no chodź koło mnie, nie bij go, poczekaj, pokażę ci coś, stójcie, stójcie! No, spokojnie i teraz bomba!
Aaa! O Boże, i co? Nie wybuchł, udało się go zabić.
No bo go zabiłem, bo jestem najlepszy jestem. Bo jestem creeperem, zielonym creeperem, to najważniejsze.
Aha, jasne, jasne, dobra, e, no to w takim razie czekajcie, ja idę dalej i zaraz będziemy widzowie budować nasz epicki domek. Także oczywiście zostańcie z nami do końca, dobra. E, no i tutaj kopiemy w takim razie dalej, zobaczymy, może się coś znowu zrespi. Także widzowie, ja cały czas tutaj kopię dzielnie, mamy już tyle drewna i w ogóle, e, jaka ta wyspa jest duża.
Chłopaki, chłopaki! Zobaczcie, jak rozbudowałem naszą platformę!
Tak, właśnie chciałem to powiedzieć, jest gigantyczna.
No, ej!
Ej, tak się rozglądałem, a widzicie, co jest nad nami?
O Boże, to jest jakaś wyspa straszna taka.
Dobra, dobra, cho- chodźmy tam, chodźmy tam, szybko!
Ej, no dobra, dobra, poczekajcie, nie, stop, nie, nie tak od razu, nie tak od razu, panowie, chodźcie ze mną tutaj.
No chodź, no chodź!
Nie, tutaj schodami idziemy.
No, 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 patrz, jestem już prawie na samej górze, chodź, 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 chodź. O kurde, co to jest?
O mój Boże, co to jest?
Patrz jak się, ale on mi chyba nic nie zrobi, to jest mój ziomal, prawda?
No nie wiem, tak się na nas dziwnie patrzą.
Nie wiem.
Czekajcie, wezmę jakiś...
Ale nie, myślę... Aaaa!
O nie, to chyba jednak, to chyba jednak nas biją, ała, dobra.
Co to było? O nie, to nie jest nasz ziomal!
O nie, to nie są nasze ziomeczki, Boże święty.
Dobra, wiesz co, wiesz co, Nunu, wiesz co, Nunu?
A nie!
Nunu, rozwalam to!
O Boże, czym ty to rozwaliłeś? O nie, tutaj jest mutant zombie, dobra, poczekajcie, muszę w niego rzucać tymi blokami, dobra, au!
Nunu, szybko, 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 Nunu! Użyję mój atrybut, użyję mój atrybut, szybko, rozwalamy go, rozwalamy go!
Ratunku!
Szybko!
A, bo ty masz właśnie ten, ty masz y, Okej.
Ja Ja T N T!
O Boże, czekajcie, muszę...
Patrz!
O jest! A, no nie, ja też spadłem z tym zombiakiem! O mój Boże, jak dobrze się pozbyliśmy tych wstrętnych mobów.
Ło, patrz, może wziąć jego itemy, patrz, mogę wziąć jego głowę, masz!
O kurczę!
Jego kości.
Dobra, a jak założę E, to się nic nie zmienia, to nieważne. Dobra, Dyzio, masz!
No no daj to ziomuj.
Czej, o, no, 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 masz tą właśnie.
Co, ja mogę to założyć? Tak, ale mam twoją
Wow!
O, o Boże, jaki wielki, straszny szkielet!
maskę. Wow. I teraz mogę strzelać, bo mam łuk.
Nie, nie masz szans, Dyzio, ze mną, nie masz szans!
Ej, nie, Boże, nie wybuchajcie tu tyle T N T!
A, mówiłem, że nie masz szans, Dyzio!
O nie! Ty też zginąłeś!
Dobra, poczekajcie, ja bym się jeszcze dostał y, tam na górę, chodźcie, chodźcie właśnie y, na górę, tą wyspę, zobaczymy, czy tam była jakaś może skrzyneczka.
No ale...
Także dostańmy się właśnie tutaj na górę. <gasps> Jest skrzyneczka jakaś, widzowie, dobra, ym, zobaczymy sobie. O mój Boże, redstone!
Emeraldy mam, patrzcie chłopaki, najlepsza, najlepsza ruda! Cały stak emeraldów!
A ja mam cały stak diamentów!
O Boże, a ja mam tyle redstone'a, zobaczcie to!
Nie no, redstone jest średni, zobacz te diamenty!
Ej, nieprawda, jest bardzo fajne, ale faktycznie te diamenty to sobie bym trochę nawet wziął i zrobimy zbroję. Dobra, mam tutaj, widzowie, diamentowy miecz zrobiony i klatę, e, jeszcze kilof na bogatości, no i oczywiście siekierkę.
Dobra, no no ja mam tyle diamentów, że zobacz jaką mam zbroję!
O, o Boże, no tobie to chociaż widać, bo na mnie jak założę ten, em, tą klatę, to w ogóle nic nie widać, ale dobra.
A ja mam, chłopaki, emeraldową zbroję teraz, ale tego nie widzicie, bo jestem creeperem.
Ehehe, <laughs> tak, na pewno, no już ci wierzę.
No naprawdę, wow, to jest mobu!
Ale tu jest mobów!
O Boże, ile to jest mobów! Nie no, poczekajcie, musimy ich stąd wykurzyć. Idź, guj pająku, o Boże, ile tu ich jest.
Wybuchają te creepery, ile ich tu jest?
Ej, no dobra.
Chłopaki, ja wam pomogę, ja wam pomogę!
A ja będę w nich rzucał tymi moimi blokami, o nie. Ty głupi creeperze, idź stąd. Ej, tu...
Wszystko zniszczę, wszystko zabiję! A, Enderman! Ty, Nunu!
Ała! To nie byłem ja, to był mój brat albo kurczę, no nie wiem kto.
Nunu, ogarnij swojego brata, proszę, goni mnie, zobacz!
Ej, bez kitu mnie też, o nie. A nie, dobra.
Padłem!
<laughs> Dobra, już go nie ma. Także widzowie, teraz przejdziemy do budowy naszego domku. Zróbmy, panowie, może tutaj ten domek, dobra, na cztery kratki. Raz, dwa, trzy, cztery. Także widzowie, zrobiliśmy już sobie taki teraz domek. No i tutaj budujemy właśnie dach.
Piękny jest ten dach.
Tak, macie rację.
Też mi się tak wydaje, dobra, okej, no może już to tak w takim razie być, o nie, poczekajcie, a dobra, okej, to jest jakaś dziura, weźcie to zaklejcie. E, Tak, tylko właśnie nie ma tu nawet drzwi.
Ale mamy piękny domek.
Ej, poczekajcie, bo tutaj musi być em, takie właśnie otwory porobione, żebym mógł sobie wejść, bo jestem Endermanem i jestem e, naprawdę dość duży.
No to chyba tylko dla ciebie. Ja jestem bardzo niski.
No tak, no bo mówię. No, <laughs> no wiem, no wiem.
No to ty będziesz miał takie wysokie, a my będziemy mieć normalne.
A, no dobra, i moje przejście będzie tu, idealnie. O, dobra, przebudziłem się w nocy, panowie, wy też nie śpicie?
No.
O Jezus, nie mogę wstać. Oj, co to jest za szybą? To jest zły sen jeszcze, czy o co chodzi?
O Boże, to jest nasz...
Ile tego jest?
To jest nasz koszmar!
Bijemy!
Wow, ile? Wow!
O mój Boże, no zobaczcie, co tu się dzieje!
To wszystko...
Jaka rozroba!
To wszystko wybucha!
O nie, to jest nasz koniec!
Ja też zginąłem.
O mój Boże, nie, no nie da się ich zabić, one biją aż tyle. Widzowie, to jest nasz najgorszy koszmar, co tu się dzieje? Zobaczcie, ile tu jest tych creeperów mutantów. O nie, creeper nam wchodzi do domu.
Ile tego je? No i mamy po domu.
No nie, panowie, nic nie zostało z naszego domu. Zobaczcie, Jezu, jeszcze ten mutant zombie mnie tak wywalił, to jest nasz koniec. Dobra, widzowie, wszystko niestety zostało zniszczone przez te mutanty, zobaczcie. No nic nie zostało z naszego domku, także zostawcie subskrypcję, jeśli e, chcecie, żebyśmy poczuli się troszkę bardziej e, szczęśliwi, bo naprawdę jest nam przykro. No i co, dziękujemy za oglądanie, a jeśli podoba wam się nasz content, to wejdźcie na filmy, które właśnie wam się wyświetlają na ekranie.
A więc my już się z wami żegnamy.
Pa, pa!
Pa.
Pa!